Hejka, zapraszam Was dzisiaj na mini reorganizację mojej szafki przy łóżku i mojego tak częściowo całego pokoju, bo jest ogólnie poniedziałek, ja wczoraj zapomniałam ogólnie zrobić organizację na YouTube'a i w ogóle, żeby posprzątać, więc dzisiaj taka organizacja, reorganizacja, reorganizacja też. Nie mam żadnych kupionych rzeczy, od razu mówię, tylko będziemy raczej te takie stare rzeczy dawać do szafki i jak mogę sobie urządzić moją szafkę. W mojej szafce dzieje się tragedia, więc chodźcie ze mną. A i pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba i lajka. Tak ogólnie prezentuje się na razie moja szafka nocna. Tu jest moje łoże. I tu jest taka szafka jedna poręczna i tu są dwie szufladki. E, I jest mega bałagan, bo jakby nie ma co się oszukiwać, ale naprawdę już Wam pokażę wszystko zaraz, co mam na i w szafce, bo na razie tak krótko pokażę między inaczej, co jest w szafce. Tutaj są jednym inaczej jeden wielki bałagan, ponieważ nie sprzątam tu dwa miesiące. Ale to nic mnie nie straszy, bo tutaj mam takie stare pudełko po butach Emu Australia i teraz próbujemy wrzucić te wszystkie śmieci do tego pudełka, a to pudełko się po prostu potem wyrzuci albo zniesie na dół i wtedy wyrzucę wszystko. Tutaj mamy jakieś jedzenie po prostu. Tak jakbym teraz pakowała. To jest jakby, nie wnikajcie w to, co ja może mam w szafce, bo naprawdę jest tego tutaj dużo. Eee. Zaraz się widzimy. Dobra, wszystko jest całkiem czysto, może nie czy, znaczy całkiem pustą szafeczką, ale nie czystą. Więc yy, zacznijmy może to ogarniać, bo naprawdę jest trochę bałagan. Tutaj mam chusteczki suche, bo się trochę suszyły, nie powiem, ale no. Ale są. Też nie wiem. Dobra, już pozbyłam się trochę kurzy i to, co stało na mojej szafce, właśnie Wam teraz już pokazuję. To jest takie jakby opakowanie na chusteczki, ale jak widzicie, przyszło krzywe, więc scam. Kolejne to jest Aesthetic Girl. To jest taka fajna bardzo... Poczekajcie, muszę wpuścić mojego psa. Bardzo Aesthetic Girl, taka moja ulubiona świeczka. Pachnie jak mydło babci i wygląda w ten sposób, ale... Ale no. Spersonalizowany obraz, który każdy, jak do mnie przychodzi do domu, musi widzieć. Abi. Teraz cię nie wytrząsam. To jest taka lampka z Harry'ego Pottera i nie wiem, czy... Abi! Tutaj mamy taką Lampkę. Zaraz do mojego psa w tle. Przestań! Gruba się ty. Tutaj mamy taką o lampkę. W sensie to jest zegarek. Przepraszam, dzisiaj bardzo się nie umiem wysłowić. Bardzo. Więc tak, robimy to. Let's go. Jestem już i no, mamy trochę tego. Ale na początek robimy środek. Środek. Tak, środek. Zaprzeczę. Dobra. Pierwszą rzeczą jest moja lektura. Za niedługo. Wkładam ją tutaj. Drugą rzeczą jest A S... Jezus Maria, zaraz nie wytrzymam. Aesthetic Girl. Taka klawiatura. I ja oczywiście muszę kupować na Shein, więc to jest z Sheina, jakby ktoś się pytał. Dobra. Mamy taki planer i on już nie jest z Sheina, on jest z Flying Tiger. Aesthetic Vintage Aesthetic Girl. Dosłownie. Dobra, mój tablet, który też jest z Sheina. Ja mam normalny Apple też. Ale ten musiałam wziąć, bo ten mi się też przydaje jak czytnik. Ja... Jako czytnik. Mm, tutaj mamy książkę Sabriny Carpenter, czy jak ona tam. Yy, I tutaj mamy zwrotki piosenek. Zwrotki, tak to się czyta. Wiatraczek, który wam pokazywałam na haul zakupowym z Sheina. I to coś. Takie zmywacz do telefon. Zmywacz. Jezu, przestań się kłócić z bratem. Mm. Stary, ale mój pies nie jest aesthetic. Się kłóci z moją świnką morską. Dobra, tutaj mam już szafeczkę. Trochę zrobioną, więc jest git. A, i jeszcze flasterek, flamasterek. Co ja mówię w ogóle dzisiaj? Tu są moje dwa telefony. To jest Motorola, a tu jest iPhone. Ale nie sprzedam, nie sprzedaję telefonów. Tutaj wkładam równie dobrze. I taką krówkę, którą rzucam tam. Brrr. Ty śledziu stary. Sorry, ale to do mojego sądzam. Tą drugą szafkę nie urządzam jej akurat, bo mi się nie chce. Aesthetic six seven six seven six. Dobra, dziwne, dziwne, dziwne. Dobra. Mamy obrazek i stawiam go sobie tutaj. Tam jest. Six seven six seven. No nieważne. Tutaj mamy to krzywe pudło na chustki. Na chusteczki, przepraszam.
E, ulubiona figurka Kuromi Lego. Akurat nie jestem fanką Sanrio czy cokolwiek, ale musiałam kupić. W sensie mama mi ją kupiła, bo pomyślała mnie, że jak ja Kuromi, to ja mieć Yomi. A wiecie, kim jestem z Sanrio? Pom Pom Purim! Zachowuję się jak debil. Nieważne. No. Świeczka. Świeczka. To. I to. Pa!